Dyplom za przeczytanie 651 książek w ciągu jednego roku. No, ciągle chcę czytać. <laughs> No i chcę ciągle czytać.
Jakby od zawsze mnie ciągnęło w stronę książek. Zaczęłam czytać w wieku 4 lat. I robię to dla siebie niż dla jakichś nagród. 280, nie pamiętam dokładnie, ale ponad 280 książek. W ciągu trwania konkursu, czyli w tym momencie chyba od lutego do końca grudnia.
Jest Pani podwójną laureatką. Przypomnijmy, w jakich kategoriach zdobyła Pani tytuł?
Czytającego rodzica i czytelnika powyżej 25 roku życia. Około 460 książek. Uważam, że są super, że motywują. Dziecko przede wszystkim nauczyło się czytać, z czego jestem ogromnie dumna. Też jemu sprawia to ogromną satysfakcję. Każda przeczytana książka to jest ogromna radość, więc trzeba wspierać takie akcje po prostu i uważam, że książka jest dużo lepsza niż tablet, niż smartfon, bo dziecko się rozwija i poznaje, więc uważam, że w tą stronę trzeba pójść.